Nigdy więcej, nigdy więcej, nigdy więcej!
No nie przesadzajcie, nie było tak źle.
Krew, krew, wszędzie krew!
No jejku, niechcący zginęło parę ludzi. Wielkie rzeczy.
Wleciałeś potem w przedszkole!
Fakt, ale to nie był ładny budynek. Mała strata. Jakbyś chciał wiedzieć, to nie zrobiłem tego specjalnie. Wypadki się zdarzają, a ja lubię dzieci. Chciałem nawet jednego adoptować, ale zrozumiałem, że Andrew jeszcze nie nadaje się na ojca. Tak czy siak, przeżyliśmy, a to najważniejsze.
Brrr. Dobra, masz rację. Nie ma co płakać nad rozlaną hemoglobiną, jak mawiał mój dziadek. Ale widok tych latających kończyn będzie prześladował mnie do końca życia.
Robiłem co mogłem, a teraz, jeśli łaska, zajmijmy się już prezydentem, okej?
Okej.
Oto ratusz, siedziba Johna McIpke, naszego celu.
Ciekawi mnie, dlaczego tyle tu lecieliśmy, skoro to 200 metrów od naszego domu.
Poleciałem drutem, żebyśmy mogli nacieszyć się lotem.
Drutem?
Długim skrótem.
Aha, całkiem sprytny skrót.
Prawda? Sam to wymyśliłem.
Julian, Olek chyba się przegrzewa.
Zarapuj mu coś, to się uspokoi.
<clears throat> Fajnie być murzynem, yo, yo, ale fajniej Kambodżaninem, yo, yo. To nie działa.
Bum, szakalaka, uspokój się, bo złapię cię za ptaka.
Nie trzeba, już jestem.
Czemu mi nie wyszło?
Lata praktyki. Jeśli chcesz, to możemy zacząć prywatne korepetycje. Powiedzmy, codziennie o północy?
Nie!
O północy?
Nie! Obejdę się bez korepetycji.
Trudno.
Czy możemy skupić się na naszej misji?
Jestem za.
To jaki jest plan, ciemny herbatniczku?
Co?
Wybacz, przyzwyczajenie z moich fantazji.
Myślę, że powinniśmy wykonać tradycyjny WZS. Wbijamy, zabijamy, spieramy.
I to zadziała.
Na filmach działa.
Tylko że my nie jesteśmy w filmie, słodka pupcio. Wybacz, cholerne przyzwyczajenia.
Boję się.
Ja też, Dubsko. Ja też.
Myślę, że powinniśmy zrobić coś bardziej finezyjnego. Na przykład przebierzemy się za dostawców pizzy, hydraulików lub francuskie pokojówki.
O, to ostatnie, to ostatnie! No co?
Nie chcę studzić waszych zapałów względem erotycznych przebieranek.
I to nie tak, jak myślicie.
Ale nie mam takich strojów, a czas leci.
Ja po prostu od dziecka chciałem zostać pokojówką.
Spokojnie, Dubsko, rozumiemy cię.
Dzięki, Julian.
Więc raczej przystaniemy na WZS.
Codziennie po północy będę spełniać twoje marzenie, Dubsko.
Nie!
Jakieś pytania?
Przed północą?
Co?
Nie!
Trudno.
Więc?
Tak, masz rację. Zaczynajmy już.
I na koniec zabratowy,
To nie ma sensu. Jest ich zbyt wielu.
Musimy dać prezydentowi czas na ucieczkę.
Prezydentowi udało się uciec. Teraz musimy się ewakuować.
Jak? Jakbyś nie zauważył, jest tu ich całkiem sporo.
A od czego mamy ich? Wiejemy!
Nie żal ci tamtych ludzi?
Nie, przecież to murzyni.
Ale prezydent też jest murzynem.
Co powiedziałeś?
Co?
Nasz prezydent nie jest murzynem!
Ale...
Nie ma takiej możliwości!
Ale on...
To palenizna, rozumiesz?
Ale...
Nie chcę o tym słyszeć!
Ale...
Nie pyskuj!
No dobra, to jak uciekniemy?
Prezydent uciekł specjalnym podziemnym pociągiem. Nie możemy jednak go użyć, bo cały kompleks został potem wysadzony. Mogliby wykorzystać go Haribo. Niestety, wysadzając kompleks, z pośpiechu zapomnieliśmy o jednym szczególe.
Jak uciekną inni?
Nie, to, że ukryliśmy tam wszystkich cywili. Tak czy siak, kiedy władza ucieka, a cywile nie żyją, dla obrońców spokojnie starczy środków transportu, takich jak ten.
Tam nic nie ma.
Spokojnie, tam coś jest, tylko tego nie widać.
To samo mówiłem mojej byłej.
Samolot z funkcją kamuflażu. Cud technologiczny.
To czemu prezydent nim nie uciekł?
No wiesz, ta technologia jest niezbyt stara i wypróbowana.
Czyli to eksperymentalny prototyp?
Wolałbym określenie nowiutki, nieśmigany.
Jesteś w ogóle pewien, że go tu zaparkowałeś?
Oczywiście, spójrz tylko.
Aha.
Nic mi nie jest.
Jesteś pewien? Chyba widzę twój mózg na krawężniku.
To powierzchowna rana.
I jelito.
Do wesela się zagoi.
I czemu twoje prawe oko jest na twojej stopie, która z kolei w połowie znajduje się w twoim nosie?
Dobra, zupełnie nic mi nie jest. Musiałem zaparkować na innym dachu. Nie mógłbyś mi pomóc wstać?
Raczej nie.
Czemu?
Nie mam łopatki, żeby cię zeskrobać.
No nie przesadzaj, nie jest tak źle. Po prostu włóż wszystkie najważniejsze organy do jakiejś torebki i razem poszukamy samolotu.
Może być ekologiczna?
A z Biedronki?
Tak.
To może być.
To poczekaj, zaraz zejdę i cię pozbieram. Co znowu?
Wiesz, dopóki nie zaczniesz mnie zbierać, scena się nie skończy. Jesteśmy postaciami trzecioplanowymi. Moglibyśmy wydłużyć trochę tę scenę, by pokazać widzom nasze talenty. To nasze 5 minut.
I co niby mielibyśmy robić?
Ciągnijmy tę scenę w nieskończoność, prowadząc sympatyczne felietony lub zastanawiając się nad ważnymi filozoficznymi treściami.
Nie chcę nic mówić, ale jakiś jamnik bawi się twoją śledzioną.
Typu, dlaczego kisiel cytrynowy jest żółty?
Bo jest cytrynowy?
Kolor przecież zależy od barwnika. Czemu nie zrobią go niebieskim? Albo czarnym? Może życie to iluzja, a my żyjemy w jednym wielkim kisielowym burdelu.
Popierdoliło cię. Ale to chyba normalne, gdy mózg kapie na beton.
I tu nasuwa się kolejne pytanie. Kto w nim jest dziwkami, a kto burdel mamą? Kto klientami? Kto z was daje dupy dla chwały słodzików i regulatorów kwaśności? Tak, drodzy widzowie, zastanówcie się nad tym i pamiętajcie, cokolwiek zdarzyłoby się w waszym życiu, nigdy nie rozmawiajcie z niczym, co przed zalaniem jest w proszku, oprócz piasku. Piasek jest spo.
No bez jaj.
Jak sobie życzysz.
Nie, nie, je też włóż do torebki.